Tak wyglądali, ale to się zmieniło, odkąd Gabrielo dał im magię, stali się tadam, tadam, tadam. Brawo Kazum Kidsami.
O Jezu. Już za dużo chyba tej pracy. Cały czas ludzie do mnie dzwonią i chcą pizzę. I nie wiem, czy... Dla, to znaczy dlaczego. O Jezu, kolejny telefon. Halo?
Halo? Poproszę y, dużą margaritę z sosem czosnkowym i keczupem.
Okej, okay, jaki adres?
Ulica Zadupna.
No gadaj <laughs> szybciej, bo nie mam czasu.
Ulica...
Dobra, kliencie, jaką chcesz, jaki znaczy adres?
Ulica Klinowa dwanaście.
Klinowa?
No.
Dobra, już jedziemy. Naura. O Jezu, dobra, jadę. Dobra, widzowie, teraz będziemy jechali do naszego klienta pod ten adres. Dobra, już prawie, widzowie, jesteśmy na celu. O, uwaga, jesteśmy! Hurra! Już idziemy. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Otwieraj! Otwieraj! To dla ciebie. Moje nagrywanie, bo już nie mogę. Dobra, bro, bierz pizzę. Ja sp- A, i oczywiście zapłać.
M- musisz zapłacić dwadzieścia osiem złotych.
Mam tylko dwadzieścia dziewięć.
No to ci wydam złotówkę iks de. Dawaj to. Dawaj to!
Daję ci cały...
Jest.
Daję ci cały czas.
I masz złotówkę reszty.
Dziękuję.
Dobra, wychodzę z... Nara. Dobra, idę. Co ty tutaj robisz, Trasher?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? Chcesz się bić?
Oczywiście. Super slice.
Jest. Jak chcesz się bić, to tylko balonikami na wodę iks de.
Właśnie, nie mamy nic innego.
Nie to...
Dzięki za motor.
Nie, ale to był mój motor! Nie, to nie. Oddawaj mój motor, Trasher. Bo go wyłączę!
Jadę nim na wagary.
Wyłączę mój motor.
Gdzie bić?
E, wyłączyłem twój motor. Znaczy mój. Jest. I gdzie on teraz jest?
Nie wiem.
O nie, coś ty zrobił. Za to będziesz siedział w więzieniu z, na sześć, może siedem lat.
Iść tutaj więzienie nie istnieje.
Istnieje. A za to, że spuściłeś jeszcze auto na mój motor, będziesz siedział sześć siedem lat w więzieniu. A nie sześć, może siedem lat. Tylko sześć siedem lat będziesz siedział za to.
Nie ma więzienia, bo ja podpaliłem.
To będziesz, jak się ugasi, to będziesz w więzieniu na sześć siedem jeden lat. Czyli na sześćset siedemdziesiąt jeden lat.
To trudno ucieknę.
A jak uciekniesz, to znowu do niego trafisz na sześć tysięcy siedemset dziewiętnaście lat. Stój tu, gnojku!
Za lata to ja...
Stój tu, gnojku!
Za siedem lat to ja znowu będę szpital podpalał.
A ja za siedem lat to, to cię uwięzię w więzieniu. I stój tu! Albo się poddajesz, albo dzwonię na sam wiesz co.
Nie poddaję się. Walcz.
Jak? Dobra.
Balonikami na wodę. Dobra, Super Slice poddaje się.
E. No i dobrze. No i jedziemy teraz na komendę i obyś z niej nie wyszedł! Dobra. Idziemy. Niestety będziesz w niej może sześć albo siedem lat.
Bro, to nie jest to.
Otwieraj cel. I masz tam siedzieć. Jak chyba, że y, ukończysz pięćdziesiąt lat, to stąd wyjdziesz.
Ale ja mam dopiero dwadzieścia siedem.
O jak. No to na pięćdziesiąt lat stąd wyjdziesz i już. Dobra, ja spadam ciebie. Jadę do pizzerii.
Trasher uciekł i podpalił więzienie.
No.
Co to ma być?
O, ho, ho. Halo? Kto mówi?
Halo, to ja, Trasher, podpaliłem więzienie. Nara.
Co? Jak podpalił więzienie? A ten drań. Na pewno zapłaci za swoje czyny. Już idę go zniszczyć. To znaczy, nie to, ale coś podobnego. O Jezu, muszę go złapać, ale najpierw muszę sobie przygrzać pizzę, bo przyjechałem do swojego domu. O, ja. Dobra, idziemy i musimy się chwilę wykąpać w basenie. O, i zjem sobie pizzę, <clears throat> bo wiem, że za chwilę będę musiał go ścigać. O, jaka dobra pizza.
Teraz wejść na dach.
Widzę cię, co ty tu robisz? A,
Próbuję z nim walczyć, chodź tu.
nie. Co? Zniknął? Jakim cudem? O, helikopter policyjny. Jak on zniknął w ogóle? Gdzie jesteś?
W basenie!
W basenie?
A to tutaj.
Pokonam cię moimi mieczami świetlnymi. Tylko nie wejdę do basenu, bo on się rozwalą. A masz ty.
Au! Dobra, final boss.
Co?
Final boss.
Ale jak ja mam cię pokonać w basenie?
No o to chodzi.
Ja. Dobra. Ej, bo to się zepsuło.
To co ja teraz zrobię?
Walcz na baloniki z wodą.
A skąd go wezmę, X D, jak mój już pęknął? Dobra. O, znalazłem jeszcze jakiś ostatni balonik.
To walcz.
Ale wiesz, że musisz teraz yy, yy, ten, więzienie yy, ugasić?
Ciekawe po co, jak i tak do niego już nie wrócę.
Wrócisz, wrócisz. Albo dobra, wiesz co? Nie będę cię brał do więzienia. Mam lepsze miejsce od więzienia.
No,
Ale szczerze, y, wolisz być w więzieniu. Chodź ze mną.
no to,
To znaczy, to jest lepsze niż więzienie i... I ten. Zapraszam.
no to po
Jesteśmy na miejscu, Trasher.
co to jest?
Chodź za mną.
O, ile śmieci, coś dla mnie.
No wiem właśnie. I uwaga, weź tutaj wejdź.
I to ma...
Weź tutaj wejdź.
Nie dam rady.
Jak nie dasz rady? Da się.
Za wysoki jestem.
A, to pokażę ci jeszcze coś, co dasz rady.
Za wysoki jestem.
Chodź tutaj. Ej, tu.
Gdzie?
Do tajnej komnaty. W sumie to jest jedno i to samo. Czekaj. Wchodzisz. I nie ruszasz się.
Gdzie? Gdzie ja jestem? Ja...
Właśnie tego nie wiem. <laughs> Gdzie jesteś?
Tutaj, no słyszę.
Ale nie wchodź w ten portal. Bo cię nie widać.
Tutaj jestem.
Masz się teleportnąć.
Dlaczego tu jest trup?
Jak trup? Dobra, to zostań tam, gdzie jesteś, tam, gdzie jest ten trup.
Czekaj, bo ja się już teleportuję. O, tutaj jestem, jeden trup.
Dobra. Ja spadam, ale ty masz tutaj stać, okej?
Dobra.
Okay? O Jezu. Ale jumpscare. Dobra, widzowie, robimy na niego pranka, bo on mnie nie słyszy. To znaczy, Jezu, robię na niego pranka. Ha, ha, ha.
Trupem.
Idziemy. He, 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 he. Idziemy po niego, widzowie. He, he, he.
He, he, he. I zrobimy mu jumpscare'a. Tylko musimy go znaleźć. Bo to się automatycznie wyłącza, gdy znajdzie osobę. Obym się do niego teleportował. I teraz muszę się do niego teleportować. O nie, no znowu w kartonach. Nie no, bez przesady. Ha, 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 pewnie się... O Jezu, teleportuło mnie. Pewnie się przestraszył. O, o, o. A gdzie on jest? Czy ja słyszałem bombę?
Halo, słyszysz mnie?
Co jest? Gdzie jest ten Trasher, bo ja go nie widzę. Trasher, gdzie jesteś? A tu jest.
Koło mojego przyjaciela Kuba.
Widziałeś, jak cię wystraszyłem?
Widziałem.
I coś to na ciebie robi, czy nie?
Dobra. Trochę nie. Dobra, czas się teleportnąć.
Nie! Nie uciekaj stąd!
Czas znowu bombardować miasto.
Jak zbombardujesz ten dom, to, to nie ręczę za siebie. Dzwonię na sto dwanaście. A no tak. Tylko że jest godzina, która nie działa.
Trud... Trudne sprawy.
A no ta, bo ten wcześniejszy zapomniał zamknąć drzwi i zostawił otwarte drzwi. O nie. Nie możesz tam wejść. O ty. Łapać cię.
Dobra, poddaję. Dobra, poddaję się.
Naprawdę?
Tak.
No to bierzemy cię. Chcesz z kidem czy bez?
Tylko poczekaj. Żeby... Żebym się poddał, pierwsze musisz mnie złapać.
No. Ale powiedziałeś, że się poddasz.
No tak, tylko pierwsze musisz mnie złapać.
A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
W domu.
Nie widzę cię.
Ale w domu jestem. Dobra, bierz mnie.
Idziemy stąd.
Ale tym razem gdzie chcesz iść?
Nie wiem, jak już będzie więzienie, przynajmniej znowu jego palec. Znaczy co?
Tylko nie możesz go spalić.
Ale to już się stało.
No to musisz je ugasić razem ze mną.
Nie wiem jak.
Eee, eee, posyp z dwadzieścia gramów ee, skórek od banana i będzie. Wszystko leci.
Dobra.
Dobra, czekaj. No i teraz musimy to ugasić, Trasher.
Dobra. A chcesz widzieć magiczną sztuczkę?
No.
Tada!
Ja wiem, jak ty to zrobiłeś.
Ogień zniknął. No jak?
Spłukałeś ogień w kiblu.
No właśnie, o to chodzi.
<laughs> Ja znam tą sztuczkę, jak spalić ogień w kiblu. Ja raz spaliłem piec, jak pikłem, jak piekłem pizzę, to ten. To wtedy wyszło coś takiego, że normalnie <laughs> włożyłem ogień.